Przed zamontowaniem kubka na opryskiwaczu należy upewnić się, że pokrętło Prime Spray znajduje się w pozycji Prime, a opryskiwacz jest odłączony od zasilania. Teraz możemy zainstalować kubek na opryskiwaczu. Kiedy to zrobimy, będziemy chcieli sprawdzić, czy filtr pompy jest zainstalowany i czysty. Wyrównaj zawór Vacu-Valve na pokrywie kubka z pokrętłem Prime Spray na opryskiwaczu. Wciśnij zespół kubka na opryskiwacz, a następnie przekręć, aby go zablokować. Teraz możemy zalać opryskiwacz. Sprawdź, czy pokrętło zalewania, natryskiwania jest skierowane w dół do pozycji zalewania. Podłącz opryskiwacz do uziemionego źródła zasilania. Otwórz pokrywę zaworu Vacu-Valve i przechyl opryskiwacz tak, aby zawór Vacu-Valve znajdował się w najwyższym punkcie. Zapewni to całkowite usunięcie powietrza z FlexLiner. Delikatnie ściśnij FlexLiner, aż w zaworze Vacu-Valve przestaną pojawiać się pęcherzyki powietrza. Kontynuuj ściskanie FlexLiner, naciskając spust przez dziesięć sekund. Gdy nie pojawią się już pęcherzyki powietrza, zwolnij spust i zamknij zawór Vacu-Valve. Przekręć pokrętło Prime Spray do przodu do pozycji spray. Upewnij się, że końcówka rozpylająca jest skierowana do przodu. Skierować urządzenie natryskowe do wiadra na odpady i naciskać spust przez pięć sekund, aby spryskać cały płyn przechowywany w zbiorniku. Aby uniknąć uszkodzenia pompy, jeśli urządzenie natryskowe nie rozpyla cieczy po pięciu sekundach, należy je zatrzymać i powtórzyć proces uruchamiania. Jeśli urządzenie natryskowe zacznie natryskiwać w ciągu pięciu sekund, można rozpocząć natryskiwanie.